Aha, i wiesz co? I chusteczki higieniczne.
Dobrze.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Lidlowy przegląd cenowy.
Biedronka ma różne ceny tych samych produktów nie tylko w różnych miastach, ale nawet w różnych sklepach w tym samym mieście.
Na osiedlu obok to samo taniej, a u mnie drożej.
Dobrze, że Lidla mam, to mam spokój.
Sprawdźmy Wrocław. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad dwadzieścia cztery złote. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
Super, super! Super sobota w Kauflandzie. W tę sobotę polskie ziemniaki wczesne kilogram dwa czterdzieści dziewięć, a boczek wieprzowy bez kości ze skórą w opakowaniu tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Hej! Małe rzeczy też mogą dawać dużo radości. A nawet bardzo dużo. Bo teraz w IKEA akcesoria o wartości minimum trzydzieści złotych są dostępne ze zniżką piętnaście procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun. Ten smak to fun.
Wifon łączy pokolenia.
To matka natura. Wie, że natura dobrze służy nam i naszej skórze, gdy potrzebuje ukojenia. Dlatego w domowej apteczce dobrze mieć Linomag. Jedyny lek z naturalnym olejem lnianym na różne problemy skórne. Linomag to lecznicza moc oleju lnianego z kwasami omega trzy i omega sześć, które regenerują skórę i chronią przed wysuszeniem. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czerwiec w Polsacie Film dwa będzie familijny.
Wszyscy gotowi? Czeka nas misja trudna, niebezpieczna, na granicy szaleństwa.
To się bawimy.
Jak wyjdzie z tego super bestseller, nie robicie ze mnie gwiazdy.
I to całą rodziną.
Razem możemy dokonać wielkich rzeczy. Jest nadzieja, że będzie tego więcej.
I że będzie magicznie.
Co to jest?
On wyszedł z jaja, a jajo z jeziora.
Babciu, wszyscy wiedzą, że syrenki nie istnieją. Tak mówi ktoś, kto ich nie spotkał. Ona jest prawdziwa. Jesteś syreną. Skąd masz nogi? Syrenom wyrastają nogi podczas odpływu.
Będą z nami wasze ulubione bohaterki.
Czy ja za dużo gadam? Ludzie często mi to mówią. Pozwólcie mi zostać, a będę kochać was i szczęście wam dam. Marzenia nigdy się nie spełnią, jeśli nie będziesz o nie walczyć.
Poważni książęta.
Pójdziesz na bal i kogoś znajdziesz. To rozkaz.
I nowoczesne księżniczki.
Chciałabym mieć własny sklep. Kobiety nie mają sklepu. To niesprawiedliwe. Grunt to dobre wejście.
Oraz dobry humor.
Kiedy zegar wybije północ, w nogi.
Taki będzie familijny czerwiec w Polsacie Film dwa.
Lidlowy przegląd cenowy.
To nie są kosmetyczne różnice. Koszyk piętnastu produktów z kategorii chemia i kosmetyki w Lidlu był tańszy niż w Biedronce.
Jest na to dowód. Różnica w cenie.
Za koszyk piętnastu przykładowych produktów z kategorii chemia i kosmetyki dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o ponad dwadzieścia cztery złote mniej.
Z Lidlem pięknie się oszczędza.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów z kategorii chemia i kosmetyki w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Super, super, super sobota w Kauflandzie. W tę sobotę z Kaufland Card masło ekstra z koła cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, a woda źródlana Primavera półtora litra kup sześć butelek, sześć dostaniesz gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką.
Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun. Ten smak to fun.
Płać jak Iga Świątek, czyli właściwie jak?
Kartą Visa w telefonie. Jeszcze wygodniej i bezpieczniej. To proste. Pokażę Ci, jak to zrobić.
Ty też zrób kolejny krok i dodaj kartę Visa do telefonu.
Niektórzy lubią sami, na krawędzi. A inni raczej się dzielą. Każdy ma swoje grzeszki. E, Grześki. A jakie są twoje?
Wyprzedaż zaczęła się w Jysk. Fantastyczne oferty. Rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane materace i top materace. Na przykład materac piankowy za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Rabat sześćdziesiąt procent. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Marzy Ci się komfortowy hotel w najlepszej cenie, ale wciąż szukasz wyjątkowej okazji? Na travelist kropka p l usuwamy ale i gwarantujemy najlepsze ceny hoteli. Travelist kropka p l. Hotel, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.